25 lipca 2012 rok. Znajduje się w miejscowości Studzienna w pobliżu Wambierzyc. Przy drodze rośnie biała topola. Topola ma podwójną nazwę, ponieważ wyrasta tak jakby z jednego pnia dwa potężne drzewa. I drugie. Nazwa tej topoli: pierwsza Biała Maria, druga topola Biały Józef. Pod tymi topolami znajduje się kaplica. Kaplica Krzyż. Oto ten zabytkowy krzyż. A teraz pokażę, jak piękna, potężna jest ta topola, ta bliźniacza topola. Ogromne, rozłożyste gałęzie, korona tej topoli. I teraz topola z lewej strony. Te konary to są jak potężne drzewa. Przepiękny pomnik przyrody. Zaraz będę chciał z daleka pokazać, objąć te dwie topole wyrastające jakby z jednego pnia. Proszę. Oddalę się nieco, żeby pokazać dokładnie, jak wygląda ten piękny pomnik przyrody z daleka. Po pniu i po konarach wije się bluszcz. To też pięknie wygląda. Ten pomnik przyrody znajduje się przy drodze wiodącej ze Studziennej do Wambierzyc.
Jeszcze przez chwilę przybliżę ten piękny okaz topoli białej. Biała Maria i Józef. Bluszcz, który się pnie po konarach i po pniu, też dodaje uroku i egzotyki temu pięknemu okazowi przyrody.